Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. W tym programie przeproszę wszystkich katolików, Polaków i ortodoksyjnych wyznawców judaizmu za kardynała Grzegorza Rysia i wyjaśnię, dlaczego przepraszam. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań. Najlepiej, żeby Państwo je przesyłali do mnie mailem, wtedy na pewno e, będę je miał w ręku, bo jak zamieszczacie Państwo je w komentarzach, to nie zawsze je zauważę. No i tak, w dniu dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku kardynał Grzegorz Ryś wydał następujące oświadczenie. W związku z wydarzeniem w Sejmie, którego dopuścił się pan poseł Grzegorz Braun, gasząc świece chanukowe i oświadczając, że nie jest mu wstyd za to, co zrobił, oświadczam, że jest mi wstyd i przepraszam całą społeczność Żydów w Polsce. Podpisano kardynał Grzegorz Ryś, przewodniczący Komitetu Konferencji Episkopatu Polski do spraw dialogu z judaizmem. No i teraz yy, ubrałem się tak specjalnie uroczyście, bo uroczyście w imieniu swoim i w imieniu wszystkich tych, którzy myślą tak jak ja, chciałem przeprosić wszystkich polskich katolików, katolików na całym świecie, wszystkich prawdziwych Polaków i ortodoksyjnych wyznawców judaizmu za to oświadczenie kardynała Grzegorza Rysia, za kardynała Grzegorza Rysia. Jest on przewodniczącym Komitetu Konferencji Episkopatu Polski do spraw dialogu z judaizmem i nie wiem, czy w wyniku ignorancji, czy z innego powodu nie zanotował, że w Sejmie świece chanukowe nie zostały zapalone przez przedstawicieli judaizmu, tylko przez przedstawicieli Chabad Lubawicz. A Chabad Lubawicz to jest organizacja kabalistyczna, czyli organizacja wyznająca tą samą religię, którą wyznaje masoneria, prawda? To profesor Tadeusz Cegielski, wielki kiedyś, teraz wielki honorowy mistrz Wielkiej Narodowej Loży Polskiej, powiedział, kabała jest naszą religią, jest jedyną prawdziwą religią, jest prareligią. No i kabała nie ma nic wspólnego z judaizmem, to znaczy pozornie ma, bo oni się odwołują do Starego Testamentu, mówią, jesteśmy wyznawcami judaizmu, tylko my jesteśmy mistykami i tak dalej. Ale to, co głoszą kabaliści, powoduje, powodowało zawsze, hasydzi, bo to hasydzi, powodowało zawsze, że uznawano ich za heretyków, często satanistów, usuwano ze wspólnot żydowskich, Opisuję to bardzo szczegółowo w swojej książce Masoneria Polska dwa tysiące osiemnaście – Wojna Demonów. Odsyłam Państwa do tej książki. Można ją nabyć w księgarni Capital Book. I ostatnio nawet, znaczy ostatnio, czyli parę lat temu, przedstawiciele judaizmu w Polsce określali Chabad Lubawicz sektą i wydawali różne oświadczenia, w których od Chabad Lubawicz się odcinali. I Chabad Lubawicz zmierza do tego, bo tak, sytuacja w środowiskach judaistycznych w Polsce jest taka, że jak w środowiskach katolickich, że wielu katolików nie ma pojęcia, czym jest katolicyzm, przyjmują do wierzenia tezy, które są sprzeczne z dogmatami, odrzucają wiele dogmatów. No i w środowiskach judaistycznych w Polsce jest podobnie, że też wiedza wielu wyznawców judaizmu o judaizmie jest no, niewielka. I w efekcie tego, kiedy do Polski przybyła organizacja Chabad Lubawicz, no to i, i zaczęła się przedstawiać jako wyznawcy judaizmu, to nastąpiło po wielu środowiskach judaistycznych pomieszanie z poplątaniem, prawda? To Chabad próbował przejąć wspólnoty judaistyczne w Polsce i przekształcić je w wspólnoty kabalistyczne, co w pewnej mierze mu, ale niewielkiej, mu się udało. I teraz zauważmy, ja w tej książce zestawiam wierzenia i judaistyczne, i wierzenia kabalistyczne. Pokazuję, że inne święte księgi są, znaczy innymi księgami świętymi są księgi judaizmu, a innymi kabały Chabad Lubawicz. I tak na przykład judaizm, tak jak zresztą chrześcijaństwo i katolicyzm, odrzuca wszystko to, co związane jest z szatanem, czyli na przykład w Księdze Powtórzonego Prawa, czyli patrząc z judaistycznego punktu widzenia, w samej Torze jest odrzucenie magii i wróżbiarstwa. I czytamy tam: nie znajdzie się pośród ciebie nikt, kto by przeprowadzał przez ogień swego syna lub córkę, uprawiał wróżby, gusła, przepowiednie i czary, kto by uprawiał zaklęcia, pytał duchów i widma, zwracał się do umarłych. Te narody, które ty wydziedziczysz, słuchały wróżbitów i wywołujących umarłych. W księdze Micheasza czytamy: odejmę czarodziejstwo z twej ręki, wieszcz, wieszczbiarzy już w tobie nie będzie. Natomiast, tu cytuję książkę, w kabale magia jest nie tylko czymś dopuszczalnym, ale i wskazanym. Zawiera się w kabalistycznej mądrości, w księdze Zohar, która jest główną księgą kabalistów, bo właśnie tu trzeba by to powiedzieć, że to jest główna księga kabalistów, ale za chwilę. W księdze Zohar roi się od niej. W jednym z pierwszych jej rozdziałów czytamy: w czasach Enosza synowie człowieczy byli bardzo biegli w sztukach i w mądrościach czarowników, także nawet mogli się bronić przeciwko zastępom niebieskim. Od dnia, kiedy to Adam wyszedł z ogrodu edeńskiego, nie było człowieka, który by się nią zajmował, albowiem Adam, jego żona i wszyscy, którzy z niego się zrodzili, porzucili ją. Gdy nastał Enosz, ujrzał sędziwych mężów i zapoznał się z ową porzuconą przez nich mądrością, a była to nauka o rzeczach wyższych, po czym zaczął ją zgłębiać bardzo pilnie. Od niego ludzie mu współcześni nauczyli się dzieł czarnoksiężkich i wróżenia, w końcu nawet dzieci owego pokolenia posiadały wielką biegłość w tej wyższej mądrości i skupiały na niej yy, swe umysły. I tak na przykład w tekście pod tytułem Co to jest kabała, który znajduje się na oficjalnym portalu internetowym Chabadu, znajdujemy cytowane już wyżej słowa. Zgodnie z tradycją prawda o kabale znana była Adamowi. O jaką tradycję tu chodzi? Ano o księgę Zohar. Czytamy w niej: pierwszemu człowiekowi zesłano z nieba księgę, w której zapoznał się on z wyższą mądrością. Księgę przeznaczono dla synów Boga, mędrców wiedzących wszystko o dziejach przyszłych pokoleń. Każdy, kto godny jest studiowania owej księgi, zdobędzie wyższą mądrość. Ta księga, księga potomków Adama, jest księgą pewności, bowiem święty, niech będzie błogosławiony, zesłał ją Adamowi za pośrednictwem Raziela, świętego anioła, mającego pieczę nad, nad najświętszymi i najwyższymi tajemnicami. A pomieszczono w tej księdze obrazy okazujące sprawy wyższej i świętej wiedzy. siedemdziesiąt dwa rodzaje wiedzy objawione były w sześciuset siedemdziesięciu wizerunkach najwyższych tajemnic. W środku księgi znajdował się obraz wiedzy służącej do rozpoznawania tysiąca pięciuset kluczy, które nie zostały przekazane najwyższym świętym. I dłoń Adama ukryła tajemnie ową księgę i używał jej przez wszystkie dni w skrytości przed Panem. A objawiła mu ona tajemnice najwyższe, jakich nie znali nawet aniołowie Pana. Księga ta jest w posiadaniu kabalistów, to już mój dodatek, nazywają ją Księgą Raziela. I tu Roman Zając w artykule pod tytułem Anioł Raziel i jego księga, opublikowanym, wydanym przez Michaelitów dwu, wydawanym przez Michaelitów w dwumiesięczniku Któż jak Bóg, pisze: Prawdziwy autor Księgi Raziela nie jest znany. Zazwyczaj uważa się jednak, że był nim jeden z dwóch średniowiecznych kabalistów żydowskich, Izak Ślepy lub Eleazar z Wormacji, który dokonał kompilacji różnych tekstów. Co prawda sam tytuł Księga Raziela jest wspomniany w innym magicznym dziele późnego antyku, tak zwanym Mieczu Mojżesza, ale wszystkie cytaty z Księgi Raziela pojawiają się dopiero od trzynastego wieku. Księga Raziela opiera się w dużej mierze na innych utworach kabalistycznych. Widać w niej na przykład ewidentny wpływ Sefer Jecirach, jednego z pierwszych traktatów żydowskiego mistycyzmu dotyczącego stworzenia świata. Żydowskiego mistycyzmu to znaczy kabały. I ja tutaj piszę, yy, ja postawiłbym inną tezę, a mianowicie księgę tę podyktował sam szatan. Yy, Zając tak charakteryzuje zawartość tej księgi. W księdze Raziela mamy bardzo rozbudowaną angelologię, magiczne zastosowanie zodiaku, gematrię, rozważania o imionach Boga, czary ochronne, wskazówki dotyczące tworzenia magicznych amulet, amul, amuletów. Według księgi Raziela anioł nauczył ludzi astrologii, wróżb i wiedzy o amuletach, stając się prekursorem praktycznej kabały. I teraz warto by się zwrócić do księdza kardynała Grzegorza Rysia i zapytać się go, jaka jest jego wiedza o judaizmie, jaka jest jego wiedza o kabale i czy widzi różnicę, prawda? Bo może, chociaż wątpię w to, ale może po prostu ksiądz kardynał Ryś jest totalnym ignorantem. Może kardynał Ryś przeczytałby sobie przynajmniej hasła z Wikipedii. I w tym haśle, w tych hasłach czytamy. W hasłach judaizm, kabała. Biblią judaizmu jest Biblia hebrajska, Stary Testament. Towarzyszy jej Talmud, który, i to dla, czytam dla księdza kardynała Rysia, który jest powstałym w czwartym wieku komentarzem do Tory pierwszych e, pięciu ksiąg Biblii. No i judaizm przez Wikipedię jest tak charakteryzowany. Judaizm, religia monoteistyczna, której podstawą jest wiara w jednego Boga, osobowego, niepodzielnego, będącego bytem niematerialnym, bezcielesnym i wiecznym, będącego nie tylko stwórcą świata, ale także jego stałym nadzorcą lub opiekunem. Bóg ten zawarł z ludem Izraela wieczyste przymierze, obiecując ochronę i pomoc w zamian za podporządkowanie się jego nakazom. Natomiast Księże kardynale Grzegorze Rysiu, w Wikipedii, pod hasłem z Wikipedii z hasła Kabała dowiadujemy się, że jej święte księgi to Tora, Zohar, Ekhaim, Talmud dziesięciu Sefirot, Sefer Jacira, Bahir, a także inne dzieła Ari. Yy... I teraz ja piszę. Trudno jest do końca uznać, że prawdziwe, za prawdziwe twierdzenie, że świętą księgą Kabały jest Tora. Jeśli kabaliści nawet tak mówią, to mają zupełnie coś innego na myśli. Co? Na to pytanie odpowie każdy, kto rozpozna, kto zapozna się choćby z fragmentem księgi Zohar. Wikipedia informuje nas, że Zohar to mistyczny komentarz do Tory, pieśni nad pieśniami i księgi Rut. Co to znaczy mistyczny komentarz? Zohar opowiada o tych samych osobach co Tora, lub lepiej o osobach, które mają takie same imiona, ale ich historia i wypowiedzi są bardzo często inne niż w Torze. Z księgi Zohar można wyciągnąć wniosek, że Biblia, Tora, to nie do końca prawdziwa historia, że to taka wersja historii, która została sporządzona specjalnie dla maluczkich, a prawdę o wydarzeniach i nauce Boga prezentuje Zohar. Bóg Zoharu to zupełnie inny Bóg, który uczy Żydów zupełnie yy, czegoś innego. I tak Zohar zaczyna się opowieścią o dyskusji liter ze świętym, yy, Panem świata. Yy, yy, Talmud dziesięciu Sefirot, który jest świętą księgą Kabały, nie jest świętą księgą judaizmu. Jest zupełnie inny niż Talmud, który powstał w czwartym wieku jako księga judaizmu. Nie jest on komentarzem do Tory, ale panteistyczną opowieścią o boskich emanacjach zainspirowaną orficką filozofią Plotyna. I jeszcze jeden cytat. Sam Zohar poprzedzony jest modlitwą, której pierwsze słowa brzmią: O ty, który siedzisz na wysokościach, a przenikasz do najgłębszej głębi, Panie, nad wszystkimi swymi emanacjami, emanacjami, jedyny i wyosobniony, Panie straszny, o rękach spolegliwych, który emanuje z siebie wszelką emanację, bo już na pewno nasza logika i myśl nie są w możności dotknąć w ani jednym momencie, ani <coughs> w najmniejszej cząstce bodaj jednej z tysięcy, z milionów, z nieprzebranego mnóstwa twych emanacji. Jakoż Pan jedyny i wyosobniony jednoczy się przecież z nimi, stapia w jedną całość. Mamy tutaj czysty, żywy yy, panteizm. Także, yy, jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś wątpliwości, że yy, to, co działo się w Sejmie, to nie był judaizm, tylko to była kabała, która z judaizmem nie ma nic wspólnego, bo tam był jako najważniejsza osoba Stambler, czyli główny przedstawiciel Chabad Lubawicz. Jeżeli ktoś ma takie wątpliwości, to po, niech sobie jeszcze doczyta dowody z tej książki. Jeżeli chce kogoś przekonać, niech się posłuży tą książką. Także wydaje mi się, że nie ma co do tego wątpliwości, że powinniśmy przepraszać katolików, Polaków i wyznawców judaizmu ortodoksyjnego za oświadczenie kardynała Grzegorza Rysia. Dziękuję bardzo.